Cześć, witam Was na moim kanale Alan Games. To już jest następny odcinek z typowania meczy. Zobaczymy, jak dzisiaj sobie poradzą dwie drużyny, ponieważ dzisiaj mamy mecz Portugalia-Niemcy i zobaczymy. Otworzy, otwieramy klasycznie dziesięć paczek i zobaczymy, kto wygra w naszym typowaniu. Pierwsza paczka, Thiago Silva, ale czy jest ktoś z Niemczech albo Portugalii? Nie. Druga paczka, Aleksandro. I mamy jeden jeden Arsenio i Kamerbuer. A więc na razie wynik jeden jeden po już drugiej paczce, więc bardzo szybko strzelam, są te gole. Trzecia paczka, o, Ferdinand, bardzo fajnie. Ale czy któraś z drużyn strzela bramkę? Tak! Gol numer dwa dla zawodników z Niemiec. Heise na dwa do jednego. Czwarta paczka, jedna z ostatnich akcji, Kai Havertz! trzy jeden, Kai Havertz, a nawet i cztery jeden, Neus, a nawet i pięć do jednego Walls. No naprawdę to, co się dzieje w tym meczu, jest niesamowite, ale czy któraś z drużyn może jeszcze strzeli bramkę do szatni? Tutaj widzimy Marco Verrattiego, ale to nam nic nie daje. A tak, no to mamy bramkę do szatni i może to jest początek lekkiego comebacku. Mario Rui, no i mamy wynik pięć dwa. Następna paczka. Zaczynamy drugą połowę. Czy któraś z drużyn zacznie tą drugą połowę z przytupem? Tak, dokładnie tak. Ponieważ bramką popisuje się Volland i Balmert. Mamy wynik już siedem do dwóch. No nie wiem, tutaj totalnie niszczą. Siódma paczka. Yy, na początku Dybala. I tak, jest kolejna bramka. Jest kolejna bramka Kramer na osiem dwa. Następna paczka Di Maria. To już ósma paczka. I kolejny gol. dziewięć dwa. Szholotoberg, jakoś tak, nie wiem jak się czyta. Dziewiąta paczka jest przedostatnia. Serge Gnabry na dziesięć do dwóch. jedenaście do dwóch. Smith. I czy będzie może i nawet dwanaście do dwóch. Nie ma dwanaście do dwóch, ale jest dwanaście do trzech przez Brumę. No i jak widzimy, totalnie zniszczoni zawodnicy Portugalii. No, niesamowite. Otworzymy sobie jeszcze na koniec pięć paczek osiemdziesiąt sześć plus. Idrissa Gueye.
Raheem Sterling. Henderson. David Silva. I ostatnia już paczka. Hugo Lloris, ale pokażę też wam jeszcze, jak się dzisiaj wzbogaciła moja kolekcja kart Path to Glory. Karty Path to Glory i dzisiaj trafiliśmy Paula Pogbę, Kaja Havertza, Matthijsa de Ligta, Frankiego, znaczy Jimiego Wijnalduma i jeszcze trafiliśmy sobie Diego Jotę. A więc w tym odcinku by to było na tyle. Dzięki za oglądanie, zostawcie subskrypcję na moim kanale i łapkę w górę pod filmem. I do następnego. Cześć!